Cześć, słuchasz podcastu Wolna od objadania. W podcaście tym daję wskazówki, opowiadam, inspiruję, co zrobić, by mieć normalny stosunek do jedzenia. Jak psychologicznie i emocjonalnie uwolnić się od objadania, by żyć zdrowo, spełniać się w życiu i nie zaprzątać sobie głowy odchudzaniem i różnymi dietami. Nazywam się Monika Rakowicz i dzisiaj w 19. odcinku opowiem Ci o efekcie jo-jo. O efekcie jo-jo słyszał chyba każdy i jest on zmorą osób, które chcą schudnąć. Bo mówi się, że około 80-90% wszystkich ludzi, którzy się odchudzają, mają ten efekt jo-jo. Efekt jo-jo, czyli przybycie kilogramów po schudnięciu. I może nam przybyć kilka kilogramów, a możemy utyć nawet do wagi wyższej niż sprzed odchudzania. Efekt ten mówi o osobach, którym się udało schudnąć. To nie jest o osobach, które nie wiedzą, jak schudnąć. To są ludzie, którzy rzeczywiście schudli, ale z różnych przyczyn waga im wróciła. I nie są z tego powodu oczywiście zadowoleni, ponieważ włożyli sporo wysiłku w to, żeby schudnąć, a właśnie z różnych przyczyn ta waga wzrosła po pewnym czasie. Po krótszym bądź dłuższym czasie to wszystko znowu zależy od naszego trybu życia. Dlaczego mamy ten efekt? No głównie dlatego, że zakładaliśmy, że odchudzanie będzie jakiś specyficzny, krótki czas i dalej wrócimy do naszego starego trybu życia. Więc ten czas odchudzania był czasem dla nas nieprzyjemnym, trudnym, czasem napięcia i spiny, żeby realizować, powiedzmy, plan, który sobie ustaliliśmy. I przez ten czas odchudzania jest to dla nas, że tak powiem, czas wyjęty z życiorysu, czyli jest to dla nas smutny, trudny czas, gdzie sobie wszystkiego odmawiamy, gdzie w ogóle nie żyjemy tak, jak chcielibyśmy żyć, w ogóle nam to nie sprawia radości i no nie ma co się dziwić, że nasza podświadomość nie lubi, jak my jesteśmy nieszczęśliwi, nie lubi, jak jest nam źle i zrobi wszystko, żebyśmy się poczuli dobrze. A jeżeli mamy zapisane w naszej podświadomości, że jest nam dobrze wtedy, kiedy jemy dużo, kiedy jemy tłusto, kiedy się nie ruszamy, to nasza podświadomość dąży do tego, żeby tak właśnie zacząć żyć. I właśnie wcześniej czy później ta nasza spina mija, no bo ile czasu możemy żyć w takim zawieszeniu, w takim życiu, które nam się w ogóle nie podoba.
No krótki czas, prawda? No często 3 miesiące, no to już jest maks. I najczęściej ta siła woli puszcza wtedy, kiedy na przykład wypijemy alkohol albo zaczniemy patrzeć na osoby, które nie odchudzają się, które jedzą co chcą, które w ogóle nie dbają o to, co jedzą i to nam się podoba. I po prostu uświadamiamy sobie, że nie podoba nam się te ograniczenia i stopniowo zaczynamy wracać do starego trybu życia. Więc jakie jest te złote rozwiązanie? Co zrobić, żeby nie było efektu jo-jo? Odpowiedź jest jedna, że nie możemy zakładać, że ten czas, kiedy powiedzmy ten czas odchudzania jest tylko na krótki czas, a później wrócimy do starych nawyków. Już musimy zadecydować, że my chcemy zdrowo się odżywiać już, odżywiać i ogólnie prowadzić tryb życia zdrowy też, mówimy też tutaj o aktywności fizycznej, już do końca życia. I dopiero wtedy, kiedy to zrozumiemy, że tak już chcę do końca życia, to wtedy nie będzie efektu jo-jo, bo po prostu zaczniemy tak żyć. Jeżeli chodzi o wypisanie czy powiedzenie kilku powodów, dlaczego mamy efekt jo-jo, no to na pewno jest brak przygotowania, czyli zaczynamy dietę i do końca nie wiemy, jak ona ma wyglądać, co mamy robić. I to może wygląda tak, że głodzimy się. Jak wiadomo, głodzenie się zupełnie nie jest sposobem na odchudzanie, ponieważ tam włączają się mechanizmy, że później dostajemy wilczego apetytu i po prostu potrafimy zjeść konia z kopytami, co spowoduje, że utyjemy, a mało tego, jeszcze nam się nasza przemiana materii się zatrzymuje. Więc to najczęściej jest właśnie dlatego, że chcemy się głodzić i w taki sposób schudnąć. Drugi sposób, chcemy szybkich efektów i nie zważamy na to, czy to będzie dobre dla naszego organizmu, tylko uciekamy się do sztucznych sposobów typu jakieś medykamenty, suplementy, o których wcześniej mówiłam, czy leki, czy w ogóle jakieś toksyczne dla naszego organizmu substancje, które mają spowodować schudnięcie, ale na pewno nie zachowanie zdrowia. Następnie zniechęcanie i odpuszczenie. Chcemy szybkich efektów. Liczymy, że schudniemy bardzo, bardzo spektakularnie w krótkim czasie, więc zaczynamy bardzo się ograniczać i to trwa powiedzmy kilka tygodni, czy nawet kilka dni może nawet. Ważymy się co chwila, nawet 2-3 razy dziennie. Wiem, że właśnie odchudzające osoby mają hopla na punkcie ważenia się, po prostu nie schodzą z wagi A tutaj właśnie nie o to chodzi i widzą, że bardzo, bardzo są małe spadki wagi, a czasami są te fluktuacje wagi, więc raz jest trochę, trochę lepiej, później ta waga nam przybywa i są tym sfrustrowane. Po prostu myślą sobie, jejku, jeżeli ja się mam tak katować, a tutaj wyników w ogóle nie ma, no to po co mam to robić? I właśnie następuje odpuszczenie. I dlatego wracamy do naszego starego trybu życia i przybywa nam kilogramów. Przechodzenie na specyficzną dietę, która nam w ogóle pasuje. Nie podoba się nam to, co jemy, to dla nas, może przygotowanie jest dla nas bardzo problematyczne, albo w ogóle nie smakuje nam to, może niedobrze się czujemy po tym jedzeniu. Wiadomo, nie da się tak funkcjonować przez dłuższy czas i zarzucamy to. A jeżeli zarzucamy to, to wracamy znowu do tego naszego starego trybu życia i kilogramy nam wracają. Więc podsumowując to, co dzisiaj powiedziałam, efekt jo-jo jest spowodowany tym, że mamy niewłaściwe podejście do procesu schudnięcia, ponieważ zaczynamy odchudzanie z myślą, że to jest trudne, że to jest ciężkie, że nie chce nam się, no ale trzeba to zrobić, żeby schudnąć, zaciskamy zęby i stosujemy jakieś pewne diety, czy może też zaczynamy sport uprawiać, taki, który nam nie do końca pasuje i żyjemy w takim podenerwowaniu, spinie przez pewien czas, aż w końcu nadchodzi apogeum, że ja już tak dalej żyć nie mogę, nie dam rady już więcej się spinać, w taki sposób się odchudzać i po prostu to porzucamy, wracając do starego sposobu odżywiania i braku ruchu i efekt jo-jo jest oczywiście murowany. Natomiast co zrobić, żeby nie było efektu jo-jo? Musimy zmienić nasze podejście, więc jeżeli zaczynamy odchudzanie z przekonaniem, że nie musimy schudnąć 10 kg w miesiąc, tylko możemy to robić bardzo stopniowo i jeżeli damy sobie dużo zrozumienia i miłości, nie ważymy się co chwila, możemy się zważyć raz na miesiąc, to wystarczy i po prostu zaczynamy się zdrowiej odżywiać, nie objadać się, nie jeść przekąsek i właśnie podchodząc do siebie ze zrozumieniem i z tym, że ja chcę schudnąć dlatego, żeby moje ciało było zdrowsze, a nie z powodów takich, żeby zaimponować komuś, żeby... Też o tym mówiłam w innym odcinku o intencji w odchudzaniu, to też możesz sobie przesłuchać, tam jest więcej o tym.
Że jeżeli wiemy, dlaczego chcemy schudnąć, czyli po prostu dla siebie, dlatego, żeby ciało było zdrowsze, dlatego, żeby jeść i odżywiać się po to, żeby lepiej się czuć, to wtedy wszystko będzie poukładane w naszej głowie i efekty będą długotrwałe na całe życie. I właśnie tego Tobie życzę, że jeżeli chcesz schudnąć, żebyś miała odpowiednie do tego podejście, a na pewno nie będziesz miała efektu jo-jo. Dziękuję Ci za dzisiejszy odcinek i jeżeli chcesz spotkać się ze mną na konsultacji wstępnej, zapraszam Cię na moją stronę www.monikarakowicz.pl. Do usłyszenia, hej!